Przejdzie.
Nie sądzę. Znam ją. Jest bardzo ambitna. Gdyby jeszcze nas nie przyłapała in flagranti, no to może dałaby się zmiękczyć, ale tak to.
A ty? Zastanowiłeś się, na czym najbardziej ci zależy?
To znaczy?
No wiesz, nie chcę cię stawiać pod murem. Tekstami w stylu albo ja, albo ona, bo to by było śmieszne w tej sytuacji, ale w sumie Beata ułatwia ci podjęcie decyzji. No w każdym razie jakąś musisz podjąć.
Rozstanie z dziećmi nie będzie dla mnie łatwe.
No tak. Mogłam się spodziewać.
Z drugiej strony, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie.
To zamieszkaj ze mną. Beata daje ci wolną rękę, bo jeśli kobieta żąda od mężczyzny, żeby się wyprowadził, to właśnie to oznacza.
Nie. Nie chcę mieszkać z twoją mamą, a za sąsiada mieć własnego teścia.
Mieszkanie, które on wynajął od mojej matki, należy do mnie. Odnajmowała je, gdy byłam za granicą. Taka była umowa, o której zresztą twój teść doskonale wie. No a teraz, kiedy jestem w Polsce, będzie musiał sobie znaleźć inne mieszkanie. I moja w tym głowa, żeby to zrobił jak najszybciej.